One, two, three, four.
Cześć, tu M T. Dzisiaj odbieramy skórkę z M pięć, ale najpierw chcę Wam pokazać, jak udało mi się wygrać skórkę do Hanabi na szczęśliwym obrocie. Spróbujmy pięć losowań. Nie ma. Jeszcze raz. Udało się. Ja dużo zdobywam skórek właśnie ze szczęśliwego obrotu, a najwięcej zawsze dostajecie po nowym sezonie tych biletów.
花火参上。
To teraz przejdźmy do M pięć.
花火参上。
Dzisiaj odbieramy darmową skórkę z M pięć, więc naciskamy tutaj na M pięć, Battle Night i tu nam się pokazuje taka skrzyneczka. W zależności ile uzbieraliście punktów, takie, taką skórkę możecie sobie wybrać. Ja uzbierałam na specjalną. Może w zależności od tego, ile punktów uzbieraliście, to macie skórkę podstawową, skórkę elitarną, skórkę specjalną, skórkę epicką, no i skórkę bardzo epicką, czyli bardzo rzadką, która jest dostępna tylko z wydarzeń. Mi się udało na specjalną, więc będę chciała wybrać specjalną do Moskowa, bo najbardziej mi się podoba, ale zanim jeszcze wybiorę skórkę, to muszę wykonać zadania. A zadania są takie: zagraj dwa mecze i jeden lub jeden z przyjacielem. Więc albo gracie sami solo dwa mecze, albo jeden z przyjacielem. Jestem już po dwóch meczach i teraz będę chciała właśnie wybrać skórkę, więc Battle Night wciskamy i jest otwórz teraz, więc ja mam na specjalną na tym koncie, więc chciałam Moskowa, to wybiorę do Moskowa, bo jeszcze mam do niego pomalowa-, pomalowaną skórkę, więc sam raz. Tam gdzieś raz zdobyłam, nie pamiętam gdzie i kiedy. A teraz pójdziemy na moje drugie konto, gdzie mam, zacznijmy wszystko od początku i tam wybierzemy skórkę.
No, jestem już na drugim koncie po przelogowaniu i po dwóch meczach tutaj też jestem. I wybierzemy stąd jakąś skórkę. Znowu otwórz teraz i tutaj, no nie wiem, chyba do Eudory sobie wybiorę, bo tu do Jachweda mam już, do Johnsona mam, to do Eudory.
You should be ashamed for not trusting yourself.
To takie skórki ja wybrałam za darmo z wydarzenia M pięć do Moskowa Specjala i do Eudory. Dajcie znać w komentarzach, jakie wy odebraliście skórki. No, no to do zobaczenia. Pa, pa!
虎杖悠仁です。好みのタイプはジェニファー・ローレンス。よろしくお願いします。